Już można powiedzieć, że jak co roku o tej samej porze organizujemy charytatywną lekcję tańca przed turniejem tanecznym, czyli w piątek, na parkiecie, na którym będą w sobotę od rana tańczyły pary. W pięknej turniejowej już scenografii, w pięknym oświetleniu, czyli można powiedzieć w iście balowej scenografii. Charytatywna lekcja tańca, tym razem dla młodej, walecznej dziewczyny, 23-letniej Weroniki Łamińskiej, która przeszła udar, operację pnia mózgu, która się dalej zmaga z różnymi problemami zdrowotnymi i mimo wielkiej przychylności ludzi, ludzkich serc, dalej potrzebuje naszego wsparcia, ale myślę, że też naszego wsparcia potrzebuje rodzina, żeby wiedziała, że nie jest w tym wszystkim sama i to też dlatego. Godzina, proszę Państwa, wieczorna, a wiem, że to też jest taki wieczór andrzejkowy, więc jak idziecie Państwo na imprezę andrzejkową, to u nas można zrobić rozgrzewkę. Godzina 19:30. Również hala sportowa przy szkole podstawowej numer 7. Wejście od ulicy Polnej, czyli od strony boisk. 19:30 zapraszamy. Myśleliśmy o Weronice już dawno, bo to bardzo sympatyczny młody człowiek i no, trzymamy kciuki, żeby po prostu wyzdrowiała i wróciła po prostu do dawnej sprawności, więc dla niej będziemy tańczyć na charytatywnej lekcji tańca. Zapraszam bardzo serdecznie.